Cześć, witam Was w kolejnym odcinku KAMAhome&garden. To mój nowy zakup, kupiony przez internet, czyli nie widziałam tak naprawdę, jak to wygląda, nawet nie znałam wymiarów, po prostu mi się spodobała i kupiłam. Jest to komoda w stylu Art Deco, lata 20., 30. I na pierwszy rzut oka jest bardzo piękna, bardzo duża i oczywiście są mankamenty, tak jak tutaj widzicie, już zaszpachlowałam, są dziury, wgniecenia, rogi są takie pofałdowane, zawiasy do wymiany, tak jak tutaj w tej szafce, ale to nie jest duży problem. Szuflady były trochę źle zbite, musiałam wyciągnąć gwoździe i przybić dno jeszcze raz, ponieważ na przodzie tutaj pod spodem, teraz już tego nie zobaczycie, bo są zrobione, ale były półcentymetrowe szpary w każdej szufladzie. Blat mogłam praktycznie podnieść cały do góry, musiałam go przybić z tyłu gwoźdźmi. Pęknięty praktycznie na całej długości, już zaszpachlowałam. I teraz tak, powiem Wam, jaki jest mój pomysł. Kiedy ją zobaczyłam, od razu miałam wizję mojej łazienki w stylu lat 20., biało-czarna, z wolno stojącą wanną, z żeliwnym wiktoriańskim kominkiem i ta piękna komoda, na której jest olbrzymia, biała umywalka. I ostatnio nawet w sklepie widziałam takie umywalki półokrągłe, boki takie prostokątne, szerokie były na 1,20 m, ta ma szerokość komoda 1,50 m, czyli praktycznie idealnie po boku mi zostanie tylko po 15 cm. Oczywiście mogłabym też wymienić całkowicie blat na granitowy albo marmurowy, jednakże przy tak dużej umywalce nie jest to praktycznie potrzebne, no i koszt zresztą też jest zbędny. I teraz tak, szuflady, całe to ładne półkole tutaj takie wypukłe, to zostawiam oryginalnie, nie ścieram, nie używam żadnej chemii, ponieważ boję się, jeżeli położę jakąś chemię, te wszystkie małe dziurki tutaj, ładne, dekoracyjne, mogą mi się zatracić, a jeszcze gorzej bym zrobiła, jakbym to starła papierem ściernym, to już całkowicie by z tego nic nie było. Także to zostaje, wszystkie szuflady, te tutaj fronty szafek, wszystko to zostaje oryginalne, tak jak jest. Coś w tej komodzie oszczędzę. Jedynie co całe zetrę do zera, to będzie właśnie ten blat. Nie będę go pokrywała politurą, gdyż jest nietrwała, a mebel będzie stał w łazience i pokryję go lakierem bardzo dobrej firmy, który można stosować na zewnątrz i wewnątrz. Położę 3 albo 4, może nawet 5, bo taka jestem dokładna, że położę kilka warstw tego lakieru.
A całą resztę, oprócz oczywiście szuflad, czyli cały szkielet komody pokryję białą farbą kredową plus wosk. Zrobię tylko jedynie delikatne przetarcia, chyba bez użycia wosku brązowego, pokryję tylko bezbarwnym i to będzie na tyle. Zabieram się zaraz do ścierania blatu i pokażę Wam zdjęcia z komody przed, w trakcie i po. Komodę mamy już wyszlifowaną, oczyszczoną, odkurzoną. Na powierzchni nie może się znajdować żaden paproch, ponieważ kiedy pokryjemy ją lakierem, wszystko będzie widoczne, przyklejone. I teraz tak, będę używać lakieru firmy Hartz Lack, półmat. Dobrze, że nie jest to lakier właśnie z wysokim połyskiem, ponieważ szuflady i tak już dawno straciły swój blask i półmat tu będzie właśnie bardzo pasował. Ja już sobie zrobiłam, oczywiście puszkę musimy porządnie wstrząsnąć, żeby się wymieszało dobrze lakier. Zrobiłam sobie taką próbkę, żeby zobaczyć, czy będzie mi pasowało kolorem i jak widać idealnie będzie mi pasowało kolorem do szuflad. I po pierwszym użyciu tej farby już widzę, że nie będzie potrzebne nałożenie aż 5 warstw, tak jak myślałam. Czasami tak robię, jeżeli używam te zwykłe lakiery wodne, ponieważ ta farba bardzo fajnie się zachowuje na drewnie i jest dosyć gęsta i gruba. To będzie warstwa. Myślę, że 3 warstwy wystarczą. Pamiętajcie, że jeżeli jednak kolor będzie Wam się wydawał, że nie pasuje, nie jest za ciemny, możecie położyć warstwę lakieru bezbarwnego, już bez koloru, który jednocześnie też będzie chronił i zabezpieczał mebel. Ja sobie teraz tutaj dokończę malowanie. Aha, jeszcze jedna ważna rzecz, że to będzie mi schło około, jest napisane chyba 10 godzin. I jak mi to już wyschnie, to taką specjalną gąbką do ścierania, to jest taki papier ścierny w gąbce, przetrę delikatnie powierzchnię, żeby zmatowić. Wtedy farba, kolejna warstwa lakieru bardzo dobrze się przyklei. No i oczywiście powierzchnia będzie o wiele gładsza.
Nałożyłam dwie warstwy lakieru. Teraz przecieram powierzchnię papierem ściernym w kostce, bardzo delikatnym. Dzięki temu blat będzie idealnie gładki, a następnie położę już ostatnią, trzecią warstwę lakieru. Blat schnie, a ja zabieram się do malowania pozostałej części komody. Tak jak już mówiłam, resztę pomaluję farbą kredową. Nie trzeba tutaj ścierać maszyną, papierem ściernym, nic. Po prostu sobie przetrzeć ścierką, poodkurzać, żeby powierzchnia była czysta i gładka. Ja jeszcze boki sobie troszkę wyrównałam maszynowo, ponieważ miały straszne nacięcia, dziury, gdzieniegdzie musiałam zaszpachlować i to przeczyścić. Ale no tak jak już mówię, no farby kredowe są o tyle łatwe w użyciu, że nie trzeba praktycznie przygotowywać jakoś specjalnej powierzchni, tak jak to było w przypadku blatu, gdzie musiałam wszystko ładnie zedrzeć. I nakładam najpierw jedną warstwę, trochę przeschnie, nałożę drugą i pokażę Wam, jak to będzie wyglądało w całości. Mam nadzieję, że fajnie, no, że nie zepsuję. Oczywiście każdy ma swój gust. Ktoś mi napisze, że mogłabym zostawić tak jak było, że zepsułam. No ale oczywiście, no, ja robię to pod siebie, robię to pod moją łazienkę. Nie mam też za dużo czasu, żeby się bawić w dokładne ścieranie całego mebla. Muszę to zrobić szybko, łatwo, no ale też żeby fajnie wyglądało i dobrej jakości farbami. Wybrałam kolor biały i po pomalowaniu jedną warstwą doszłam do wniosku, że w ogóle mi się to nie podoba, ponieważ kontrast jest zbyt duży. I tutaj dla porównania pomalowałam kolorem w odcieniu oliwki i o wiele bardziej mi się ten efekt podoba, ładnie współgra z brązem. Ale jeżeli chodzi o farby kredowe, to nie ma żadnego problemu ze zmyciem jej, ponieważ nie nałożyłam jeszcze wosku. Farbę można praktycznie zeskrobać albo, to jest oczywiście łatwiejsze i mniej inwazyjne, zmyć gąbką i wodą, tak jak tutaj. Oczywiście to jedynie jeżeli nie położyliśmy wcześniej wosku. Jak mi to przeschnie, to pomaluję całość na taki kolor, jak tutaj widzicie. Nazwę farby i odcień podam w linku pod filmem.
Farbę kredową trzeba czymś zabezpieczyć i tutaj mamy dwa wyjścia. Albo pokrywamy bezbarwnym lakierem, albo woskiem. I w tym przypadku ja użyję wosku, gdyż lakier nie jest tutaj potrzebny. To jest, dokładnie tak wygląda wosk w puszce. Bezbarwny, bezzapachowy. Najlepiej jest go nakładać takim grubym, okrągłym pędzlem. Powierzchnię mam już zawoskowaną. Jak widzicie, ona już się trochę błyszczy i będzie się utrwalać przez kolejne tak 3 miesiące nawet. Oczywiście smarujemy woskiem tylko po farbie kredowej, nie po lakierze, ani po tych elementach oryginalnych, które zostawiłam. Czyli nakładamy wosk pędzlem. Możemy to zrobić też bezpośrednio szmatką, którą trzeba i tak użyć, bo nadmiar wosku musimy ściągnąć i wygładzić. Więcej informacji na temat wosku możecie znaleźć na moich innych filmikach. Tam pokazuję szczegółowo, jak nakładać. Szuflady też potrzebują odświeżenia, dlatego ich dno wyłożyłam ładnym papierem, a właściwie tapetą. Teraz sobie przykleję ją, a następnie zrobię coś w stylu à la decoupage. Mówię à la, ponieważ będę to robić pierwszy raz, czyli tak, przyklejamy tapetę, a później pomaluję to bezbarwnym lakierem wodnym. Mam nadzieję, że mi wyjdzie. Pamiętajcie, żeby tapetę porządnie docisnąć do drewna, żeby się dobrze przykleiła, nie było żadnych wybrzuszeń, bo później jak położymy lakier, to już będzie za późno i będzie brzydko wyglądało. Przyklejoną tapetę maluję teraz bezbarwnym lakierem wodnym, który szybko schnie. Nie wiem dokładnie, ile warstw będę tutaj potrzebowała, ponieważ tapeta jest bardzo gruba i miękka. Warto też sobie zrobić taką próbkę, kawałek tapety pomalować lakierem i zobaczyć, czy nie zmieni koloru, bo może tak się zdarzyć, że na przykład nam zżółknie. Ale jak widać, wszystko jest ok.
Tak wygląda komoda po zakończeniu mojej stylizacji. Dla porównania kilka zdjęć przed i po. Szuflady oraz fronty szafek zostawiłam oryginalne, a wnętrze komody pomalowałam białą farbą kredową. Szuflady wyglądają teraz czysto, świeżo i elegancko. Brakuje jedynie umywalki, ale to już materiał na kolejny filmik. Zapraszam Was do polubienia mojej strony na Facebooku oraz do odwiedzania mojego bloga.